Witam Was, bracia i siostry, w sercu Maryi. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Duch Święty. Dziękujemy Ci, Ojcze Wszechmocny, który pełen dobroci czuwasz nad nami, który z Synem i Duchem Świętym pełnię życia nam obiecujesz. Dziękujemy Ci, Boże, nasz Stwórco, za pomoc w pokonywaniu codziennych przeciwności i dążenie ku wieczystemu szczęściu. Módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przez miłosierdzie Twoje, Panie, udziel w Twojej dobroci wyzwolenia uciśnionym, uwolnienia więźniom, ulgi udręczonym, uzdrowienia chorym, a powrót tym, co są daleko. Udziel, Panie, w Twojej dobroci zdrowia naszym bliskim, przebaczenia grzesznikom, dobrego przyjęcia pokutującym, szczęścia sprawiedliwym, biednym tego, czego potrzebują, prostej drogi tym, co pobłądzili, powrotu wygnańcom, dobrego wspomnienia o zmarłych, miłosierdzia i litości dla wszystkich tych stworzeń. Udziel nam i wszystkim ludziom tego, co może nam pomóc, nam słabym i grzesznym, bo tacy jesteśmy. Obyśmy mili byli Twojemu majestatowi przez dobroć Twoją i miłosierdzie Twoje, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Szczęść Boże.